Tylko kurczak i przeceny na święta w Media Expert nam przyniesie. I jeszcze multirabaty do tego.
O, a jakie?
No, drugi produkt 30% taniej, lub trzeci 55%, lub czwarty 80%, lub piąty produkt, uważaj Barbara, aż 99% taniej, Barbara.
No.
Bo w Media Expert taniej masz.
Więcej w sklepach Media Expert i na mediaexpert.pl.
Tu Michał Sutowski z Krytyki Politycznej. Kiedy mówię, że edukacja pozwala ludziom kształtować swój los, a nauczyciele muszą być dobrze opłacani, wszyscy się zgadzają. Ale kiedy mówię, że to obowiązek państwa, słyszę, że to systemowa zmiana, na którą państwa nie stać. Państwa nie stać na bieda edukację. Ten system trzeba zmienić. Systemowe zmiany wspiera krytyka polityczna, a ty wesprzyj nas, rozliczając PIT. Bo żeby w Polsce dało się i chciało żyć, musi zmienić się wiele.
Przekaż 1,5% na krytykę polityczną, czyli Stowarzyszenie imienia Stanisława Brzozowskiego, żeby niemożliwe stało się możliwe.
Budowa nowego szpitala onkologicznego we Wrocławiu, rozwój Opery Wrocławskiej, budowa wschodniej obwodnicy Wrocławia oraz programy stypendialne dla sportowców, artystów i pielęgniarek. Rekordowy, sięgający 3 miliardów złotych budżet Dolnego Śląska, wsparty funduszami unijnymi w wysokości niemal 11 miliardów złotych, umożliwi realizację tysięcy projektów dla mieszkańców regionu.
To dla Was rozwijamy Wrocław i Dolny Śląsk. Krzysztof Maj, Zarząd Województwa Dolnośląskiego.
Jesteśmy w radiu, więc korzystam z mikrofonu. Z mikrofonu, który może równie dobrze przekazywać prawdę i kłamstwo. Lepiej, żeby przekazywał prawdę. Wspieraj z nami demokrację i równe prawa w Polsce. Przekaż 1,5% podatku dochodowego Fundacji Batorego. Wojciech Mann.
Numer KRS znajdziesz na stronie www.1%batory.org.pl.
Jak sobota to...
Nutella za złotówkę, naprawdę! W tę sobotę zrób wielkanocne zakupy w Lidlu za minimum 199 zł i odbierz Nutellę aż 350 gramów za złotówkę. Szczegóły oraz informacje o artykułach wyłączonych z akcji w sklepach oraz na www.lidl.pl.
Kto zna cię najlepiej? Rodzina? Przyjaciele? Ty? A co jeżeli więcej wie o tobie internetowy gigant lub państwo, które zapukało do niego po informacje o tobie? Fundacja Panoptykon od 15 lat patrzy na ręce państwu i korporacjom. Sprawdza, jak wykorzystują twoje dane. Ujawnia nadużycia. Walczy o prawo chroniące wolność i prywatność. Pomaga świadomie żyć w cyfrowym świecie. Przekaż 1,5% podatku i pomóż kontrolować kontrolujących. Panoptykon.org. Wolność się liczy.
Została ostatnia reklama.
Kochanieńka, wizyta w Pasażu Grunwaldzkim dobrze wróży. Z okazji Dnia Kobiet 8 i 9 marca bezpłatne spotkania z profesjonalnymi wróżkami. Wystarczy pobrać aplikację Pasażu Grunwaldzkiego i konsultacja z wróżką jest twoja.
Pasaż Grunwaldzki na dobrą wróżbę. Więcej na pasażgrunwaldzki.pl.
Radio Pogoda. Od rana do wieczora.